I get in trouble. It's just another story, and it's a real story. They don't have to pay for it, and they gonna milk it for all it's worth. As far as people, they want me, when they first see me, to humble myself. They want me to be like this, just because they're scared of me. But I don't feel like that's my job, to humble myself, to show you that I'm not a threat. I'm not a threat. I'm asking.
To rymuję odpowiedź, tutaj to tragedią niczym odpowiedź na pytań. Tutaj, że to wyda, także się, kiedy to nie może, kiedy to nie tworzę, kiedy przetłumaczę, tutaj sobie w dobre mi otworzę. Otworzę to płynnie, płynnie, że to zwinnie, zwinnie, bo to moja praca. Lubię się zatracam, niczym choćby tutaj nie płacono ci tu godziwie, niczym, a to pazernienie to siwie wcale, bo to właściwą to trasą, kiedy i to przebić, przebić porą trasą, tutaj się to odbić i robić, zrobić, lubię tak po prostu tutaj wysłowić, słownie zrobię życie jak nie tragedia, to się wszystko dusza, media usłyszą, że tobie i w wiadomościach życie ni tam tu wychodziło, złość tam, złość tam dopiera, niczym to tragedią, że to weszło, zostanie tutaj już na dobre, kiedy myśli porwę, tutaj tyle znaczeń, tutaj jak tragedią, tutaj się zaznaczę, zostawię po sobie chociaż tą cząstkę życia i to tak, wybucha wiązkę, wiązkę, dynamit, życie nawet nie wiesz jak weszło się to nabić, życie tak to zabić, w habicie możesz biegać, wszystko i tym tutaj to obiegać, odbiegać od normy, od równych, od tego, że to formy tutaj nie brakuje, nie brakuje warto, nie brakuje iść i to co zostać, pozostać, postać, choćby nie dawali, za to ci to szansę, masz szansę się kawali, proste, że to żalić, żalić to się możesz komuś, że to jak to wychodzi, podłość złowu, złowu i to wszystko głowy tobie ryje, życie tylko burdel, tutaj, że o kurde, tutaj no nie wrócę, że tak jak rzeka tutaj, gdzie to prądem, prądem pociągnie, że wyciągnę, wyciągnę tutaj z tego wnioski dzisiaj, bo mam tutaj podrym polski, tutaj rozkmin sobie, ty to ile powiesz, tutaj nie tragedia, że to wszystko niczym, by nie mówili o mnie w mediach, tutaj, że to wszystko niczym wrogowie, życie tutaj w własnym słowie, to i za gula.
To media popula, tutaj więcej populacji skrasa, że to i to dzisiaj odbiegam od czasa, tutaj od lepszych, od lepszych czasach życia drepczę i to, bo to na szczyt wierszem to wychodzę, wcale nie tragedia, bo to wychodzi, kiedy mi to odpowiednie chwile. Dzięki tutaj promile nie pomagają stylem wcale, bo to mnóstwo jest zalet, dzięki za to, dzięki za rękę to podaną. I nie odbiegnę niczym tragedią, kiedy tylko wejdzie, wejdzie, nie przejdzie wcale, bo to bokiem, tutaj odróżnię, tutaj natłokiem.